Cześć widzowie. Yy, cześć, jestem Wasiaku. Gram jakby co w Murder Mystery. Dawno nie było z tego odcinku. Yy, mój pier- to był chyba mój kiedyś pierwszy odcinek, jak nagrałem pierwszy film. I teraz będę chyba wrzucać filmy co tydzień, ale jeszcze nie wiem, zastanawiam się, czy wrzucać filmy przez co jeden, jeden raz w tygodniu film, ale nie obiecuję wam, że na pewno tak będzie, ale jest duża szansa. Yy, no i widzicie, gram sobie w Murder Mystery. Yy, no co tu robić? No jakby gram w Murder Mystery. Czekam na update, kiedy się zacznie Summer. Nie wiem, ile można czekać. Na pewno może wam y, kiedyś nagram z y, Grow a Garden. Na razie to nie zastanawiałem się nad tym, ale jest pra- prawdopodobieństwo, że nagram z tego, ale nie obiecuję. Tak jak nie obiecuję, że, czy będę często wrzucać film. Może być tak, że nawet raz w, miś- w miesiącu. Miesię- no, no, no wiecie co. Się gościu. Boję się go. A, on ma pistolet, ale mu nie wierzę, bo można yy, ten... Nie! Nie! O kurczę. <laughs> O nie. Dobra. Kościół, gdzie jesteś? Gdzie jest tam ten typek? O, o. Nie zauważył mnie. Dobra. Siema, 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 Bambiku, Bambik. Będzie śmieszne, jak ja będę Bambik, jak zginę przez niego. Przez nią. Hejo. O, o. Ona ma... O, o ja, ale bym dostał, jakby on mnie nie uratował. Nie pytajcie, jaka metamorfoza się przeszła przez mojego skina. Dużo się nawet pozmieniało. W nim, w tym skinie. Znaczy wiadomo, to jest wakacyjny. No. No tak, może często będę nagrywać z Murder Mystery, bo to fajna nawet gra. Eee, zapomniałam, co miałem powiedzieć. To, to, to. Jest taka szansa, że jak dobijemy sto albo pięćdziesiąt subskrypcji, to coś rozdam, ale jeszcze nie wiem co, ale to i tak długo potrwa, więc będę mógł się zastanowić co. Ha, ha, ha. Więc nie będzie tak szybko sto subskrypcji, więc dużo czasu mam na przemyślenie, co bym mógł uuu, dać jednemu subskrybentowi yy, za sto, no, za sto, za sto subskrybentów. No jak...
Idę tam potem tego typa. O, ja nie kampię. Jakby co? Ja nie kamper, spokojnie. O, było blisko. Widzicie? No. No chodź tu. Dobra, dostał. Ja wcale nie miałem nożu. O, słyszę kogoś. Stresuję się, że może tu przyjść z pistoletem. Dobra. Dobra, nikt nie wziął. To ja to pójdę z drugiej strony. To też jest dobry pomysł. Nie mam za dużo czasu, nie jestem jakiś tu wybitny. Aj. Ja nie mam dobrego cela, tak szczerze. No biku! Dorwę cię i tak. <laughs> Nie wierzę. Z drugiej wziąć strony. Oj, ktoś... Y, Igor lubi co? Igor lubi zero. Nie, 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 nie. Ja się nie wymieniam. Za bardzo. Ile hajsu. Uch, fajnie. Zbiorę sobie z wielką chęcią. Najgorzej, bo ja nie... O Boże. No nie, dobra, lecę w nią. Nie. dziesięć procent szans na mordercę. I serio, nie uda mi się. Po prostu mi jakby brak pytań. Nie pytajcie, co się...
<sighs> Wydarzyło. Jeszcze ostatnią rundę i będę kończył, ale jutro może będzie dłuższy film. Wybaczcie, że będzie krótki. No, ostatnią rundę zrobię na razie. Byłem już szeryfem i murderem. Jeszcze tylko innocentem, ale innocentem już byłem. Ale jeszcze raz będę. Pewnie, bo już drugi raz tu nie będę mordercą. Morderca bez serca. <laughs> O nie, było tak blisko. Gdybym skoczył, to może by się udało. Dobra, to ja jeszcze ostatnią rundę zrobię. Okej, jestem innocentem. Sorki. Oj, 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 oj. Hmm. Nie. No, miałem farta. O Boże. Okej. A! Nic nie widzieliście. Nie możecie na to. Sorry, to jest mój V. Dobra, to tak, ja kończę, bo muszę kończyć. Jutro może nagram dłuższy, ale nie wiem, czy będzie. Więc pa widzowie, spróbujmy wbić pięćdziesiąt, a potem sto. Jak zabijemy sto, to się roz-, to coś tam rozdam. Pa! Pa, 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 pa. I jeszcze raz pa, jeszcze raz pa, jeszcze raz pa, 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 pa. Pa!